W 2017 roku dane mi było poprowadzić trzeci stopień Oazy Nowego Życia w Przemyślu, w którym uczestniczyło 7 Filipińczyków, 5 księży i dwoje świeckich. Treścią trzeciego stopnia jest doświadczenie wspólnoty Kościoła i to było takie niezwykłe doświadczenie właśnie uniwersalności Kościoła, przeżywanie rekolekcji z braćmi i siostrą w Chrystusie, a na dodatek z braćmi w kapłaństwie, z tak odległego rejonu świata. No i na początku to była pewna trudność dla mnie, jak się odezwać, bo mój English nie był taki znowu fluent, ale szybko się okazało, że oni są bardzo życzliwymi rozmówcami i cierpliwymi słuchaczami, a na dodatek pewne doświadczenia kapłańskie czy seminaryjne żarty są uniwersalne i <laughs> nawet na Filipinach działają i to ułatwiło zrozumienie się i wymianę myśli oraz dało dużo radości i stworzyło wiele <laughs> zabawnych sytuacji. Zresztą to w ogóle bardzo wesołe towarzystwo było, ale też ujmująca była pokora, z jaką ci księża z Filipin słuchali głoszonych przeze mnie rekolekcji. Każdy z nich przecież miał już swoje doświadczenia duszpasterskie, wiedzę, a byli bardzo życzliwymi słuchaczami i to bardzo pomagało głosić te rekolekcje. Zwłaszcza tak bardzo zaimponowała mi postawa księdza Grega, który wiekiem będąc ponad 2 razy starszy ode mnie, a kapłaństwem tak z 5 razy, przyleciał na drugą stronę świata, żeby uczyć się nowych pomysłów duszpasterskich. I w tym mi tak bardzo przypominał ojca Franciszka Blachnickiego, w którym mnie to szczególnie zachwyca, że ciągle poszukiwał, ciągle uczył się, jak jeszcze bardziej, jak jeszcze lepiej budować żywy Kościół. Father Greg to dosyć tak dosadnie powiedział, że kto przestaje się uczyć, staje się głupkiem. No i jak ja sobie przypominam jego postać, to zawsze jest dla mnie bardzo inspirująca. I bardzo się cieszę z tego spotkań, bardzo się cieszę z tych rekolekcji. Rok później dane mi było prowadzić oazę rodzin drugiego stopnia, na której również było 2 księży z Filipin. No, ponieważ ich było tylko 2, to byli trochę spokojniejsi, ale może dzięki temu, a trochę też, mając już większe doświadczenie w temacie filipińskim, byłem w stanie więcej się dowiedzieć o tych trudnych realiach, w których pracują, o wyzwaniach, także trudnościach, jakim muszą stawiać czoła, zwłaszcza gdy się angażują społecznie czy charytatywnie. No i to budziło mój podziw i też było to bardzo takie ubogacające doświadczenie, ubogacające spotkanie.